Finansowanie społecznościowe, inaczej crowdfunding, to ciekawa alternatywa dla tradycyjnych źródeł pozyskiwania kapitału zewnętrznego. Zwłaszcza teraz, gdy banki i inwestorzy niechętnie lokują pieniądze w ryzykowne projekty. Crowdfunding polega na zbieraniu pieniędzy na cele o charakterze prywatnym, artystycznym, społecznym czy biznesowym. Inaczej mówiąc, jest to forma finansowania określonych projektów przez społeczność internetową. Oddaję do Waszych rąk poradnik pod tytułem Crowdfunding – finansowanie społecznościowe, aspekty prawne. Publikując go, wyrażam nadzieję, że zdołacie poznać oraz zrozumieć zagadnienie finansowania społecznościowego w Polsce i w Unii Europejskiej. Ukazuje zależność polskiej ustawy o finansowaniu społecznościowym dla przedsięwzięć gospodarczych i pomocy kredytobiorcom z rozporządzeniem unijnym dwa tysiące dwudziestego przez tysiąc pięćset trzy w sprawie europejskich dostawców usług finansowania społecznościowego dla przedsięwzięć gospodarczych, które polska ustawa implementuje. Ustawodawca unijny postanowił stworzyć jedno uniwersalne rozwiązanie, które ureguluje crowdfunding oraz działanie platform crowdfundingowych na poziomie całej Unii Europejskiej. Przedmiotową ustawę stosuje się wyłącznie do crowdfundingu inwestycyjnego i dłużnego, nigdy do konsumentów. Wiedza ta jest niezwykle istotna, gdyż służy laikom, prawnikom i ekspertom do tworzenia, prowadzenia i rozbudowy platform crowdfundingowych zgodnie z nowymi zasadami.